Około 10 milionów złotych jest potrzebne, by reaktywować zamknięte kino Piaskowa Góra. Obiekt został przejęty przez miasto, które ma co do niego plany. Jednak póki co nie ma takich środków. O planach reaktywacji kina wałbrzyszanie mogli usłyszeć już w 2017 roku. Obiekt znalazł się pod opieką Wałbrzyskiego Ośrodka Kultury. Po remoncie miałyby odbywać się tam spektakle, projekcje, warsztaty i koncerty.
Kino Piaskowa Góra przejęte przez nas jest aktualnie poddane, powiedziałbym, aktualizacji projektowej. Szukamy właściwego źródła finansowania na zrealizowanie tego potrzebnego projektu. Przypominam, że Piaskowa Góra ma za sobą już wielki projekt budowy właściwie nowej siedziby biblioteki i wokół. I dopełnieniem tego tworzenia Centrum Kulturalnego Piaskowej Góry byłoby zrealizowanie projektu, który przygotowuje dyrektor Wałbrzyskiego Ośrodka Kultury, pan Jarosław Buzarewicz.
Kino przy optymistycznym scenariuszu może zostać zrealizowane w przeciągu 2 lat.
Opracowaliśmy koncepcję. Jesteśmy akurat w tym momencie na etapie wyceny wyposażenia kina. Mówię tutaj o wszystkim, począwszy, nie wiem, od krzeseł, przez ruchomą widownię, po ekran, nagłośnienie, oświetlenie i tak dalej. Aplikowaliśmy też do Ministerstwa Kultury o środki na opracowanie dokumentacji. Niestety nie dostaliśmy tego dofinansowania. Także kolejnym tutaj etapem będzie opracowanie dokumentacji, no i czekamy na jakieś takie grubsze nabory, tak, z różnych funduszy, na przykład z funduszy norweskich. Jeżeli coś się uruchomi, to na pewno będziemy aplikować, żeby mieć dofinansowanie, no bo jak tak delikatnie szacujemy, no to gdzieś jest to inwestycja rzędu 10, no nie wiem, nawet 12 milionów złotych.
Pamiętacie czasy świetności kina? Dajcie znać, na jakim filmie byliście tam ostatni raz.